Ok, poznałeś właśnie trzy takie podstawowe lejki sprzedażowe, które będziemy niedługo przenosić ze świata offline do świata internetu. Tylko teraz możesz zadawać sobie pytanie, do kogo te lejki sprzedażowe kierować? Czy do osoby, która jest bardziej zainteresowana budowaniem biznesu, czy do osoby, która jest bardziej zainteresowana produktami, efektami, które dają produkty. Czy osoba, która bardziej lubi biznes, budowę biznesu, marketing, czy osoba, która bardziej interesuje się produktami. To może być problem, ponieważ coś takiego może Ci rozwalić cały lejek sprzedażowy. Bo zobacz, ogólnie w większości biznesów masz jeden typ klienta, natomiast w marketingu sieciowym masz tak naprawdę dwa typy klienta i to może być jedna i ta sama osoba. Nie? Czasami jest tak, że na przykład jedna osoba bardziej interesuje się produktami, efektami, które dają produkty, ale z czasem ona również zaczyna interesować się budowaniem biznesu, czyli z jednego typu przechodzi do drugiego. Albo czasami jedna osoba tylko interesuje się produktami, a inna osoba tylko i wyłącznie interesuje się na przykład biznesem, nie? Czyli masz na przykład takiego Marka, nie? Jest na przykład taki Marek, który idzie na jakąś prezentację biznesową, on widzi produkt i w tym produkcie się zakochuje. Jego interesują efekty, które daje mu produkt. Ta transformacja, może on chce schudnąć, może chce mieć więcej energii, może chce mieć lepszą cerę, ogólnie chce być zdrowszy, lepiej się czuć i tak dalej. Jego nie interesuje za bardzo budowanie biznesu, ale on w pierwszej kolejności chce produkty. Jego interesuje transformacja, ta transformacja, ta przemiana, którą da mu ten produkt. Albo lepsze zdrowie, lepszy wygląd, to zależy od produktów, nie? I z drugiej strony jest na przykład taka osoba jak ja. Czyli ja bardziej interesuję się budową biznesu. Mnie interesuje marketing, budowanie biznesu, zespołów, zarabianie pieniędzy. Mniej interesuje mnie produkt. Mnie tak za bardzo nie interesuje efekt, który daje produkt, ale produkt musi być bardzo dobry. To jest bardzo ważne. Dla mnie też jest ważne, istotne, żeby produkt był bardzo dobry i wysokiej jakości. Ale mnie interesują mnie takie działanie tego produktu, takie techniczne rzeczy, a się tak nie zagłębiam w produkt, jak on działa, z czego się składa i tak dalej, to mnie nie interesuje za bardzo. Interesuje mnie efekt, tak, to jest prawda, interesuje mnie efekt i że ten produkt jest dobry, to mnie interesuje, ale nie wchodzę w szczegóły tego produktu, jego tam jakaś budowa, z czego on się składa, czy ma jakiegoś tam, nie wiem, Nagrodę Nobla i inne te rzeczy, to mnie nie obchodzi. Mnie interesuje budowanie biznesu, marketing, zarabianie pieniędzy, systemy marketingowe. Czyli widzisz, masz dwa typy osób. Produkt, osoby nastawione na produkt i osoby nastawione na budowanie biznesu. I teraz Twój lejek sprzedażowy musi być skierowany do jednej z tych osób. Albo do osoby, którą interesuje produkt, bo zobacz, taki Marek, jego za bardzo budowanie biznesu nie interesuje. On nie chce być przedsiębiorcą, on chce mieć efekty z tego produktu. On chce kupić produkt, chce go używać i chce mieć efekty, lepiej się czuć i tak dalej, nie? Energia, lepsze zdrowie, lepszy wygląd, to zależy. Ale on też czasem może przejść do biznesu. Tak też się może zdarzyć, że on zaczyna od produktu, ale później zaczyna go interesować budowanie biznesu. A z drugiej strony znowu jestem ja, który mnie interesuje produkt, mnie interesuje mnie efekt tego produktu, ale bardziej interesuje mnie budowanie biznesu. I Twój lejek sprzedażowy musi być skierowany albo do takiego Marka, do niego, albo do takiej osoby jak ja. Czyli Twój lejek sprzedażowy, nie możesz budować lejka sprzedażowego takiego ogólnego, nie wrzucaj wszystkich osób do jednego worka, bo wtedy te osoby w Twoim lejku sprzedażowym będą zagubione, a zagubiony klient, taki zdezorientowany klient, on nie kupuje, bo nie będzie wiedział, o co chodzi. Buduj lejek sprzedażowy albo pod produkt, albo pod biznes, czyli jeśli budujesz swój lejek sprzedażowy pod taką osobę jak Marek, to Twoje całe przesłanie, które masz w tym lejku sprzedażowym, Twoja prezentacja biznesowa, ona musi się zaczynać od produktu. Musisz tam opowiadać bardziej właśnie o produkcie, o efektach, szczególnie o efektach tego produktu, może masz jakieś historie sukcesu ludzi, którzy na przykład, nie wiem, jeśli masz produkty zdrowotne, byli chorzy i nagle jakoś tam cierpieli na jakąś chorobę poważną, chodzili do lekarza, to nic im nie pomagało i tak dalej, ale natrafili na Twoją firmę, na ten produkt i to ich wyciągnęło z tego złego stanu, to im pomogło czuć się lepiej, mieć więcej energii, być zdrowszymi. Czyli pokazujesz, zaczynasz swoją prezentację biznesową od efektów, które daje ten produkt, od produktu i później delikatnie dopiero przechodzisz na biznes, bo to też jest ważne. No a z drugiej strony, jeśli kierujesz swój lejek sprzedażowy do takiej osoby jak ja, no to zaczynasz swoją prezentację, swoje przesłanie, twój lejek sprzedażowy musi bardziej być nakierowany na biznes, na budowanie biznesu, na efekty zbudowania biznesu, na marketing, na to, ile można tam zarobić w tym biznesie, jakie dają efekty, czyli jaki jest plan marketingowy, jakie daje efekty ten plan marketingowy, czy jest dobry, czy to jest tylko ściema, bo często plany marketingowe pozwalają zarabiać tylko na papierze, a nie w realu. No to niestety, niestety tak bywa. Dlatego opowiadaj, jeśli kierujesz swój marketing, swój biznes, swój lejek sprzedażowy do takiej osoby jak ja, to zaczynaj swoją prezentację biznesową od właśnie od biznesu, od tego, ile można tam zarobić, co tam się ogólnie właśnie, zaczynasz od biznesu, opowiadasz o biznesie bardziej i później delikatnie też przechodzisz na produkt, to jest ważne. Czyli jeśli kierujesz swoją marketing, lejek sprzedażowy jest nakierowany na produkt, do Marka, do takiej osoby jak Marek, zaczynasz od produktu, mówisz o efektach produktu, ale też później w swojej prezentacji też wchodzisz na tereny biznesowe, czyli też opowiadasz o biznesie. Zaczynasz o produkcie, więcej o tym produkcie opowiadasz, o efektach tych produktów, ale później też przechodzisz stopniowo, powoli do biznesu. Jeśli kierujesz swój lejek sprzedażowy takiej osobie jak ja, to zaczynasz od biznesu, opowiadasz o biznesie, o możliwościach biznesowych, ale też później stopniowo przechodzisz do produktu. To naprawdę bardzo ważne. Czyli na początku zbuduj sobie lejek sprzedażowy, który jest skierowany do jednego typu osoby. Albo na produkt, albo na biznes. Stań się mistrzem jednego lejka sprzedażowego. Naucz się tego jednego lejka sprzedażowego, zbuduj go bardzo dobrze, jak najlepiej potrafisz, I naucz się kierować ruch do tego lejka sprzedażowego. Później możesz sobie dobudować drugi lejek. I też często jest właśnie tak, że taki Marek niby na przykład, on nie chce być na przykład przedsiębiorcą na początku, nie chce zarabiać, nie interesuje go biznes, on jest zakochany w produkcie, ale i ten produkt daje mu efekty, ale to też często bywa tak, że właśnie taki Marek ma efekty tego produktu, on zaczyna opowiadać znajomym o tym produkcie, oni zaczynają od niego kupować na przykład i on też zaczyna się interesować wtedy stopniowo coraz bardziej biznesem. To się też często dzieje, nie? Że osoba, która jest zainteresowana produktem, tylko i wyłącznie produktem, też za jakiś tam czas może być zainteresowana budowaniem biznesu. Tak się często właśnie dzieje.